Witajcie, moi kochani. Mamy jesień. Jesień jest porą, kiedy praktycznie drzewa zrzucają liście. Hm. Kiedy puszczają coś wolno. I dokładnie to jest ten moment, kiedy i my możemy coś puścić wolno. Gdyby drzewa nie zrzuciły liści jesienią, to nie byłoby możliwe, nie byłoby miejsca na nowe wiosną. Ten czas wiosny, lata był dla tych drzewek <laughs> bardzo wielkim wyzwaniem. One musiały rosnąć, one musiały być w sile, aby dawać nam tlen. I teraz jest czas, aby odpoczęły, aby puściły wszystko to wolno, co już nie przynosi nam jakiejś korzyści, bo suche liście nie przynoszą nam korzyści. Więc e, muszą zrzucić to, co stare, co już nie służy, aby na wiosnę znowu wypuścić nowe pąki, aby znowu na wiosnę były zielone. I dokładnie tak samo, kochani, jest z nami. Jesień to jest również dobry czas dla nas, abyśmy pożegnali wszystko to, co stare, co nam nie służy. I abyśmy zregenerowali się, odpoczęli przez jesień, przez zimę, abyśmy na wiosnę znowu zaczęli pięknie żyć. Potraktujcie ten czas jesienny właśnie do tego, aby się ze wszystkim pożegnać, aby pożegnać wszystko, co już Wam nie służy, kochani. Dla każdego to będzie coś innego. Pozwólcie sobie na odpoczynek jesienią i zimą, na samorefleksję. Dajcie sobie odpocząć. A na wiosnę z pierwszymi promieniami słońca odżyjecie właśnie jak te wszystkie drzewa, rośliny i zakwitniecie jak najpiękniejsze kwiaty. Dlatego zastanówcie się, kochani, z czym chcielibyście się pożegnać. I puśćcie to wolno. Czy to ludzie, czy miejsca, to nie gra żadnej roli. Jeśli coś ci nie służy, to wierz mi, jeśli to puścisz wolno, to w twoją stronę ruszy coś lepszego, coś piękniejszego i coś większego. Namaste.